Szkoleniowca Mirosława Kalitę. Witam dziennikarzy. Rozpoczynamy konferencję po meczu Stal Wigry. Bardzo proszę trenera gości o krótkie podsumowanie.
E, oczywiście bardzo się cieszymy z, ty, z tych trzech punktów. E, sytuacja wiadomo nasza, że, że każdy, każdy, każdy punkt to, to wart złota, także duże brawa dla chłopaków, którzy, którzy, którzy pod, podjęli walkę. Mówię, mówię, że nie bardzo lubię tego słowa walka, ale graliśmy ósmy mecz w ciągu, w ciągu trzydziestu dni i to było, było widać, że, że, że już, już brakuje mi, brakuje mi, brakuje mi sił. E, mieliśmy szczęście, że, że na początku strzeliliśmy bramkę i, i do, dowieźliśmy to do, do końca. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi gości. Proszę trenera gospodarzy.
Gratuluję trenerowi drugiego zwycięstwa w sezonie na wyjeździe. Trudno cokolwiek po takim meczu na gorąco mówić, bo są się do słów różne słowa, myśli też, bije się z myślami. Sytuacja jest, no uważam, nasza no nie za wesoła, bo, bo z taką grą to będzie nam ciężko o cokolwiek. Nie wiem, co się z zespołem w ciągu trzech dni stało. Stwarzaliśmy sobie sytuację, dzisiaj z tym był olbrzymi problem. Nie mam zamiaru usprawiedliwiać się, że takie zmiany albo takie personalne miały wpływ na przebieg gry, a po prostu daliśmy dzisiaj ciała i, i, i trzeba będzie się zastanowić, czy, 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 czy nie potrzeba jakichś konkretnych zmian, żeby tym zespołem wstrząsnąć, bo, bo tą drugą ligę no niestety trzeba ratować dla Stalowej. A trudno powiedzieć, no mówię, no nie chcę oceniać, bo jest, jest dziesięć minut po meczu, także jestem przygotowany na wszystko ze strony działaczy. No i zobaczymy, jakie będą decyzje w ciągu dwudziestu czterech godzin. Czasu jest mało, bo następny mecz jest w sobotę w Siedlcach, gdzie o punkty jest zawsze ciężko. Także jeszcze raz trenerowi gratuluję.
Proszę bardzo, pytania.
Kielarek Dnia, to panie trenerze, trenerze, to rozumiem, że <clears throat> te gwałtowne zmiany, to, to rozumie pan przez to yy, zwolnienie pana z funkcji, tak?
No, pff, spodziewam się. No może rzeczywiście do tych piłkarzy trzeba jakiegoś drania z batem. Może on będzie miał wpływ na, na to, jak będą grali.
Lepszy, z lepszym skutkiem. Także no mówię, jestem przygotowany na wszystko.
Jeden z kibiców prosił, żeby zapytać, czy zespół jest dobrze przygotowany do rundy, panie trenerze. Niech pan powie, czy, jak pan to ocenia.
Wie pan co, jakby pan trenował nawet niechlujnie przez cztery miesiące, to trudno, żeby się pan do sezonu nie przygotował, wie pan. A myśmy naprawdę trenowali, zresztą bywał pan na, na dużej ilości treningów. No, mówię, no straciliśmy szybko bramkę, zmiany personalne jakieś tam poczynione w tyłach, no, doprowadziły do jakiegoś bałaganu i, i mieliśmy, mieliśmy później problem, no. Mm. Naprawdę, no nie, nie chcę na gorąco oceniać. Przygotowałem zespół na tyle, na ile potrafiłem, tak? Jaka jest moja wiedza, w jakich warunkach pracowaliśmy. Yy, wszyscy wiedzą, ale absolutnie się nie skarżę. Także mówię, no trudno, trudno, wie pan, każdemu trenerowi nie przygotować zespołu, trenując cztery miesiące, nie grając w piłkę.
A czy ta sytuacja z, ze Żmudą mogła mieć wpływ na, na, na tą stratę bramki, bo musiał pan przesunąć Gettingera na lewą stronę, gdzie akurat on nie upilnował piłkarza, który strzelił gola, prawda?
Tyle mogę powiedzieć. No wie pan, no, no można, no ale mieliśmy osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt minut czasu, bo pięć minut sędzia doliczył. Mieliśmy dziewięćdziesiąt minut czasu na zmianę wyniku, a, a mówię, do, do przerwy no mieliśmy problem ze skonstruowaniem jakiejś sensownej akcji. I, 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 i trudno mi powiedzieć, z czego to wynikało.
Bo zmiany nic w ogóle prawie nie wniosły.
Zmiany nic nie wniosły, no mówię, no te przetasowania w linii defensywy, no, no nigdy niczego nie, nie dobrego nie wróżą, bo mówię, wymiana już stopera to już jest problem. Kombinowanie z pomocnikiem na boku, no nieszczęście Sylwek Sikorski jest chory. Ale mówi, druga linia też nie funkcjonowała tak jak należy. Także mówię, no trudno mi oceniać, na tą chwilę jest, jest gorąco, gorące głowy, także nie ma, nie ma, nie ma co, wie pan, szukać y, winnych, polować na czarownicę. Mówię, trzeba podjąć jakieś decyzje, bo y, <clears throat> od siebie mogę powiedzieć, że y, praca nie sprawia mi satysfakcji. O, tyle mogę powiedzieć. Taka, jaka, jak, jaką powinno. Nie mam, nie mam tutaj zastrzeżeń absolutnie do grupy, ale, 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 ale no są inne czynniki, które mają wpływ na to.
Ale to strasznie enigmatycznie to brzmi.
No wystarczy, no to właśnie dlatego Enigma się nazywa, bo nie można było rozszyfrować, nie? Także pogłówkujecie panowie.
A może pan powiedzieć nam dokładnie, co się Przemkowi stało?
Zerwał Achillesa najprawdopodobniej.
A czy inaczej, czy nie układa się panu współpraca z zarządem, z, z szefami?
Nie, nie, absolutnie.
No mówi pan o grupie, w pewnym momencie no pana decyzje są personalne, jeśli chodzi o drużynę, prawda?
O jakiej grupie?
No nikt chyba nie ingeruje panu w, w skład.
Nie, no absolutnie nie. Nie mówię z piłkarzami oczywiście.
No to dzisiaj patrzył pan przez dziewięćdziesiąt minut i miał pan Popielarza, którego na boisku nie było. To był jeden, to był dwunasty zawodnik Wigier, tak bym powiedział.
No gdybym wiedział, że wie pan, yy, nic nie da, nic nie da zespołowi, a liczyłem na to, że będzie bardziej, bardziej kreatywny, yy, na pewno od Bartka Chorajeckiego, no to wie pan, to bym pewnie Bartka wpuścił.
dziewięćdziesiąt minut, ale odszedł.
Bo może byśmy spokój mieli gdzieś przy kontratakach. Ale chcieliśmy mecz zremisować albo wygrać i po to wszedł na boisko Popielarz. No ale że się prezentuje tak, a nie inaczej, no to jest mi bardzo przykro z tego powodu i, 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 i pewnie jemu też jest przykro. Choć, choć nie wiem, nie będę się za niego wypowiadał.
A czy nie uważa pan, że zupełnie nie spełnia oczekiwań pana i nie mówiąc o kibicach, Robert Widz jest młody, ale to wszystko ze względu na to, że dostaje dosyć dużo szansy i kompletnie zawodzi. No mówmy się, jesień, wiosna jest to samo.
Mm.
Czy nie było błędem jednak pozbycie się Białka, który robił, robił wichera, ale mimo wszystko gdzieś tam tej piłka go szukała w polu karnym i... Bo...
Ja się Białka nie pozbywałem, proszę pana. Ja się Białka nie pozbywałem, poza tym różnica między Białkiem a Widzem jest taka, że Robert jest młodzieżowcem, tak? Jest jeszcze juniorem i, i to jest największy jego atut w tej chwili.
No taki jego atut, ale to jest, nie przekłada się na boisku zupełnie.
No nie przekłada się na boisku, no nie, nie wiem, no w sparingach jak ktoś oglądał, no to, to naprawdę grał solidnie. Grał solidnie na boku pomocy, a w tej chwili no jest z jego dyspozycją różnie. To, to nie tylko to jest, wie pan, to nie jest wina Roberta, widzę, że, że, że tak cały zespół gra. No. Jest gro zawodników, którzy grają poniżej oczekiwań.
To inaczej, to może kogoś, jedno nazwisko chociaż za dzisiejszy mecz go by wyróżnił w swoim zespole.
Nie ma, nie ma, no wie pan, no
No to zagrał solidnie, no przegraliśmy trudno, no jest zero jeden, jest wynik, tak, ale...
każdemu się... No myślę, że po, przez stracił, po, po straconej bramce, no nie można mieć jakichś zastrzeżeń do Wołoszyna, prawda? Wybronił jeszcze w sytuacji.
No ale tą bramkę też zawalił troszeczkę.
No to mówię oprócz bramki.
No.
Od straty bramki jest... Nie można mu nic zarzucić, a tak poza tym, no myślę, że, że solidnie grał gdzieś Adrian Bartkiewicz, starał się przynajmniej. Na pewno ambitnie grał Mateusz Kantor.
No chyba w pierwszej połowie najlepszy zawodnik.
No ale mówię, no wie pan, trudno wygrać mecz, jak, jak ktoś, jak zespół, trzy, trzy czwarte zespołu gra poniżej swoich możliwości, tak, czy poniżej poziomu.
Trenerze, mam jeszcze pytanie odnośnie obsady bramkarskiej, Tomasz Bielenia. E, ponieważ po meczu z Motorem zapowiadał pan, że postawi po raz kolejny na Dudę.
Bartek się rozchorował. Bartek ma grypę żołądkową i wczoraj już no, był tylko na zajęciach. Trudno powiedzieć, żeby w nich uczestniczył i wczoraj podjął decyzję, że na pewno Na pewno, na pewno nie, dzisiaj nie, nie, nie wejdzie do bramki, bo się bardzo źle czuje. Wymiotował, chyba miał biegunkę. I dlatego Dawid Wołoszyn. Choć, ale Dawid nie, nie dowiedział się o tym dzisiaj, tylko wiedział od, od wczoraj, że będzie, będzie w bramce.
Przynajmniej nie ma pytań. Dziękuję trenerom, dziękuję dziennikarzom.
Dziękuję.